Dziś zajmiemy się jednym z najtrudniejszych tematów w życiu każdego przedsiębiorcy i każdego z menadżerów, a jest tym tematem zwalnianie pracowników. Zaczynajmy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Artur Jabłoński, a to jest program konkretnie o marketingu i sprzedaży. I dzisiaj konkretnie porozmawiamy sobie o jednym z największych wyzwań, z którym długi czas nie radziłem sobie. Myślę, że też i do dzisiaj mogę powiedzieć, że wielokrotnie sobie nie radzę. Obserwuję swoich własnych menadżerów, którzy też mają z tym trudności oraz jako aktywny konsultant widzę trudności wszystkich, z którymi rozmawiam. I tym tematem jest zwalnianie ludzi. Każda osoba, która zaczęła zarządzać bądź prowadzi własną firmę, prędzej czy później zetknie się z tą słynną radą czy cytatem w zasadzie zwalniaj szybko, rekrutuj długo. I jakkolwiek dzisiaj będziemy mówili tylko o jednym elemencie tego równania, to jest to taka typowa rzecz, którą łatwo przeczytać, łatwo się z nią zgodzić, tak pokiwać głowami, tak, jest to bardzo mądre, należy tak zrobić, ale potem jest po prostu problem, kiedy rzeczywiście trzeba to zrobić. I tak jak mówiłem we wstępie tego odcinka, ja już wielokrotnie widziałem, na własnym przykładzie również, jak trudne jest podjęcie tej ostatecznej decyzji, że z kimś z zespołu trzeba się rozstać. Ponieważ prędzej czy później, w momencie, w którym już rozpoczynamy tego typu analizę we własnej głowie, zaczniemy szukać pozytywów, szukać informacji, czy należy komuś dać jeszcze szansę i tym podobne. Plus sam proces nigdy nie jest trudny, niezależnie od tego, jak wiele zwolnień mamy za sobą. I trochę z myślą o sobie, trochę z myślą o innych menadżerach, nagrywam ten odcinek, który jest listą pytań i wynikłych z nich pytań do pytań, które sobie zadaję za każdym razem, kiedy muszę siąść do takiej uczciwej analizy, czy to już jest ten moment, żeby z jakimś pracownikiem się potencjalnie rozstać. Pytanie numer 1 kluczowe brzmi, czy pracownik miał jasną informację zwrotną na temat swoich niedociągnięć i wystarczająco dużo czasu na poprawę? I specjalnie rozpoczynam od tego pytania, ponieważ wielokrotnie miałem okazję rozmawiać z pracownikami, nie tyle u mnie, ale oczywiście w innych organizacjach, którzy decyzją o tym, że zostali, tudzież będą zwolnieni, byli zwyczajnie zaskoczeni. I nie była to żadna z sytuacji skrajnych, w których ktoś po prostu był tak bardzo odporny na feedback na własny temat. Czasami jednak jest bowiem tak, że w teorii wydaje nam się, że jakaś osoba dostaje nieustannie feedback, informacje i tym podobne, ale w praktyce jej nie dostaje. Zauważyłem, że najczęściej zaskoczeni, niemile zaskoczeni informacją o tym, że zostaną zwolnieni, są ci pracownicy, którym nikt nie dał takiego ostatecznego ultimatum.
Przeważnie dla menadżerów rozmowy o zwolnieniach są zwyczajnie trudne. Natomiast jest to dyskusja, której nie należy się bać. Zauważyłem, że zazwyczaj takim powodem do tego, żeby unikać tego tematu, są dwa wątki. Albo ktoś uważa, że feedback przemówi sam, czyli jeżeli ja zwracam uwagę jakiemuś pracownikowi 5, 10, 15 razy na jakąś rzecz, to on powinien się domyśleć, że prawdopodobnie jego kariera w tej organizacji wisi na włosku. No i cóż, ja już dawno się nauczyłem reagować jak płachta na byka na zdanie, które zaczyna się od czegoś, że ludzie powinni coś. Zazwyczaj po prostu jest to, jakby to powiedzieć, nie idzie za tym zdaniem nic dobrego. A z drugiej strony, co nie zostało powiedziane, nie zostało po prostu zrozumiane. Drugim takim elementem, który w tym dostrzegam, jest to, że po prostu zauważyłem, że część menadżerów boi się takich konsekwencji postawienia sprawy w ultimatywny sposób. Oto ja mówię tobie, że jeżeli nie poprawisz się do dnia X, to następnego Xa już nie będzie. Bo zauważyłem, że argumentem jest wówczas, jeżeli ja postawię sprawę w ten sposób, to ta osoba natychmiast rozpocznie poszukiwania nowej pracy. Może tak być. Spójrzmy natomiast na tę sytuację z innej strony. Jeżeli ktoś nie chce zawalczyć o swoją miejsce, swoją przyszłość w tej organizacji, to w zasadzie to chyba dobra decyzja, że i jedna, i druga strona postanowiła rozpocząć przynajmniej dyskusję o tym, żeby się potencjalnie rozstać. Natomiast zakładając, że informacja została podana jawnie i ktoś wie, że tak naprawdę właśnie wkracza na ścieżkę potencjalnej poprawy, jego działania będą obserwowane i mamy to ustalone. To druga sprawa. Czy ten feedback, którego wówczas komuś udzielamy, co w swojej pracy musi poprawić, został wystarczająco jasno przekazany. Inną bowiem sytuacją, z którą się często spotykałem, jest właśnie sytuacja, w której ktoś komuś w teorii powiedział, co należy poprawić, ale nie zostało to nigdzie spisane i potem na koniec rozstania, już właśnie podczas jakiegoś spotkania offboardingowego, jak to się ładnie w korporacjach mówi, do HR-u poszło na menadżera bardzo dużo skarg, że powiedział, że będzie tak, a było zupełnie inaczej, że obiecał coś, a wyszło na opak i tym podobne. Myślę, że zakładając już, że jesteś z kimś na etapie spisanego planu naprawczego, tudzież udzielonego bardzo konkretnego feedbacku, dobrze byłoby jako menadżer mieć go właśnie spisanego, przekazanego do tej osoby i, uwaga, potwierdzonego. Żeby mieć pewność, że w tym krytycznym momencie w zakresie waszej współpracy wszystkie strony się po prostu właściwie zrozumiały. I kolejny element, który się z tym wiąże, to jest czas, który dajemy komuś na poprawę. A jeszcze element, który z tego wynika, to jest czy jest to wystarczający czas, żeby zespół taką poprawę zauważył.
Mówi się, że podobno ciężko jest zatrzeć pierwsze wrażenie. I myślę, że podobnie jest w organizacjach, jeżeli gdzieś już pójdzie fama, że ktoś jest jakiś. A Przemek to się zawsze spóźnia. A z Tomkiem to nie ma co rozmawiać, bo coś tam. I tym podobne. I zarówno po stronie pracodawcy, jak i po stronie pracownika jest to sytuacja bardzo niewygodna, ponieważ ktoś faktycznie mógł już zmienić swoje zachowanie, ale ciągnie się za nim opinia, że jest jakiś. Kiedyś w jednej książce właśnie dla pracowników z kolei wyczytałem coś takiego, że kiedy zmieniasz coś w swoim zachowaniu, w swoim sposobie pracy, na podstawie feedbacku, który dostałeś, to należałoby się bardzo często na to powoływać. Pamiętajcie, mówiliście mi, że powinienem zmienić X, Y, Z i zobaczcie, to jest kolejny przykład tego, że to zmieniłem, żeby właśnie przyspieszyć ten proces, w którym organizacja jako całość i poszczególni jej członkowie zauważą, że pracujesz nad czymś i coś faktycznie zmieniasz. Natomiast tu wróćmy na ten odrobinę wcześniejszy poziom. Kluczem jest to, czy ten człowiek faktycznie, którego zamierzasz zwolnić, dostał ten okres miesiąca, dwóch, trzech, wystarczająco duży, żeby wdrożyć duże z kolei bądź mniejsze zmiany, o których go w tym momencie prosisz. I wreszcie pytanie pomocnicze, kolejne. Czy firma, bądź ty, jako osoba, która potencjalnie rozważa i jest odpowiedzialna za zwolnienie tej osoby, dostarczyła odpowiednie wsparcie, by ta osoba mogła się zmienić? Czy dostała kogoś, kto pomaga teraz na bieżąco weryfikować jej postępy? Czy jeżeli wymagało to uzupełnienia, czy zaadresowanie feedbacku, który osoba otrzymała, wymagało zdobycia jakiejś wiedzy, to czy komuś organizacja dostarczyła na przykład szkoleń, mentoringów, innych zasobów, które są do tego niezbędne, bądź przynajmniej wskazała, pomogła wskazać źródła, które taką wiedzę pozwalają pozyskać. Natomiast tak naprawdę po tych wszystkich elementach, które wymieniłem, to uważam, że jest jeden najważniejszy wątek. Wątek, który brzmi, czy ten człowiek zaangażował się we własny plan naprawczy. I celowo mówię to dokładnie w tym momencie, bo łatwo jest już po którejś tego typu sytuacji wpaść w spiralę, co ja zrobiłem nie tak, że finalnie nie udało się tej osoby wrócić na dobre tory. A wówczas mówię w ten sposób. Jeżeli bardzo konkretnie zaadresowałeś, co w pracy tej osoby sprawia, że to właśnie ona jest teraz kandydatem bądź kandydatką do pożegnania się z organizacją. Jeżeli druga strona zgodziła się przynajmniej na to, że możesz tak to postrzegać, zobaczyła, co ma zmienić i potwierdziła, że to rozumie. Jeżeli zadbałeś o to, żeby być albo dostępnym na dyskusję na temat tego, co i jak poprawić, albo wskazałeś konkretnie, co należy zmienić, skąd wiedzę na ten temat czerpać i zwyczajnie zabrakło woli po drugiej stronie, żeby to samodzielnie wdrożyć. Czyli jeżeli tylko ty byłeś tym zaangażowanym bądź zaangażowaną w proces planu naprawczego, a druga osoba nie, to tym bardziej jest to potwierdzenie, że zwolnienie jest dobrą decyzją. Pytanie numer 2.
Czy budujesz procesy, by ominąć tę osobę, którą powinieneś zwolnić? I to jest w zasadzie taki mój własny test, który sobie wypracowałem jakiś czas temu i zauważam, że też pomaga to pytanie różnego rodzaju menadżerom, którym ja osobiście pomagam nomen omen, zdecydować finalnie, czy kogoś należy zwolnić, czy nie. Mogę opowiedzieć o dwóch przypadkach, co przez to rozumiem. Przypadek numer 1. Wyobraź sobie, że siedzisz i planujesz pracę na najbliższy tydzień, bądź w kontekście jakiegoś projektu rozdzielasz zadania po zespole. I prawdopodobnie starasz się każdej z osób dobrać te zadania zgodnie ze sztuką, zgodnie z ich najlepszą wiedzą, predyspozycjami i tym podobne. I oczywiście ludzie różnią się między sobą, więc są osoby, które lepiej sprawdzą się w czymś, a inne w czymś innym. Zastanów się jednak, czy w kontekście tej osoby, co do której dalszej bytności w zespole masz wątpliwości, nie łapiesz się czasami na przemyśleniach tego typu. Załóżmy, że jest to Tomek. To zadanie powinnam dać Tomkowi, ale jak ja mu je dam, to on zapomni później spytać o to Anetę i potwierdzić tego z Bartkiem, a to musi być w ten sposób zrobione, a jak dam to od razu Anecie, to ona o tym będzie pamiętać. Albo jak dam to Tomkowi, to on zaraz będzie generował 15 pytań, co mu w tym nie pasuje i będzie do mnie z tym wracał. Nie chce mi się na to nawet odpowiadać. Wiem, że inni z kolei tego nie będą mogli zrobić, tylko ja, a jak dam to Anecie, to będzie z tym święty spokój, bo ona sama co potrzebuje, ogarnie wewnętrznie, bo przecież to wszystko jest w naszych procedurach i dokumentach, a Tomek wiecznie zapomina, żeby do nich zajrzeć. I to jest właśnie we własnej głowie budowanie procesów, jak obejść osobę, co do której masz wątpliwości, czego efektem jest tylko to, że dokłada to pracy wszystkim wokół. Czy inny przykład, już skrajny, którym też widziałem. Jedna z menadżerek, z którą miałem przyjemność pracować, miała problem z tym, że kiedy umawiała się z członkami zespołu na wykonanie jakiegoś zadania i oni jako kolejny naturalny krok mieli po prostu umówić sobie spotkanie, żeby pchnąć sprawę dalej. To potem się okazało, że te spotkania się nie odbywały. A co było efektem? W sensie, co zrobiła ta menadżerka? Zaczęła samodzielnie umawiać spotkania w kalendarzu tym ludziom. Czyli pomyśl sobie, z jaką sytuacją mamy tutaj do czynienia. Dwóch dorosłych ludzi, dwoje pracowników dostaje zadanie, żeby na przykład w ciągu 2-3 dni się spotkać, na co mają przestrzeń, ale finalnie tego nie robią z powodów nikomu nieznanych. Więc menadżer wchodzi i umawia je za nich. I to już jest taki <laughs> jawny i skrajny wręcz proces zbudowany po to, by kompensować czyjeś braki. Jeżeli więc złapiesz się na jakimkolwiek przykładzie budowania we własnej głowie bądź w rzeczywistości procesów, które mają za zadanie ominąć jakąś osobę, żeby właśnie ominąć z kolei jej braki, to to jest czytelny sygnał, że z taką osobą w zespole należałoby się po prostu rozstać. Pytanie numer 3.
To z kolei chyba najczęściej używane pytanie, które brzmi tak inspiracyjnie coachowo, natomiast jednocześnie jest bardzo dobrym testem tego, co naprawdę sądzimy. I to pytanie brzmi, czy zatrudniłbyś tę osobę ponownie? Wiedząc wszystko, co wiesz, wiedząc, jak ta osoba pracuje, wiedząc, jaka jest jej rola w zespole, jej kompetencje, umiejętności, czy mając raz jeszcze sytuację, w której możesz się zatrudnić, to czy byś się zatrudnił, bądź zatrudniła? Kiedyś bowiem spotkałem się z taką radą, że kiedy masz do podjęcia bardzo trudną decyzję, to świetną wskazówką jest, uwaga, rzucić monetą. I może się to wydawać absurdalne, bo w końcu chcemy rozważyć za i przeciw, użyć jakiegoś modelu podejmowania decyzji i tym podobne, tylko że to nie o to chodzi, żeby oddać monecie władzę nad tą decyzją. Tylko, i na tym polegał ten cytat, kiedy moneta zawiśnie w powietrzu, to ty już we własnej duszy, czy jakkolwiek to określić, będziesz czuł, czuła, która z tych decyzji jest właściwa, bo będziesz wiedzieć, co byś chciał, żeby wypadło na tej monecie. Że jeżeli orzeł to będzie zwolnić, to będziesz liczyć na to, że on wypadnie. I to też brzmi tak trochę jak jakieś takie coachowe pierdololo, oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, natomiast wielokrotnie się złapałem, że to rzeczywiście działa. Jako taka szybka ocena, wymuszenie de facto na sobie samym, opowiedzenie się po jakiejś ze stron. I myślę, że dokładnie taki sam jest głęboki sens tego pytania, czy zatrudniłbyś tę osobę ponownie. To nie jest tak, że tylko na podstawie prostej odpowiedzi w tym momencie mamy od razu podejmować tę decyzję, natomiast to nam dobrze mówi, o czym my myślimy. Bo skoro byśmy jej nie zatrudnili raz jeszcze, to w zasadzie czemu ją cały czas, każdego dnia zatrudniamy, ponieważ jej nie zwalniamy i nie szukamy w to miejsce innej osoby, która lepiej być może pasowałaby do charakteru pracy i zadań, które w tej pracy takiej osobie stawiamy. Pytanie numer 4. Ponieważ ja już się spodziewam, jaka będzie reakcja na ten odcinek, więc nie mogę się doczekać komentarzy na YouTubie, bo dokładnie z takimi komentarzami spotykać miałem się okazję również na żywo, ilekroć dotykałem tego tematu, czy na przykład w dyskusjach na LinkedInie, że to jest takie bezduszne, korporacyjne podejście do analizy człowieka i jego oceny, przecież każdy może mieć gorszy okres, swój indywidualny problem i tym podobne. I chciałbym postawić sprawę jasno. Wszystkie te rzeczy, które powiedziałem w tym odcinku, one zakładają, że my znamy i rozumiemy osobę, z którą pracujemy i próbujemy dociec, czy to jest chwilowa zniżka formy, czy to jest pewien konstans, który po prostu nie będzie przez nas akceptowalny. Stąd pytanie, które można sobie zadać, brzmi następująco. Czy wyniki pracy tej osoby są poniżej średnich albo oczekiwanych wyników przez dłuższy czas? Co jest niesamowicie trudne, ponieważ z jednej strony możemy mieć sytuację, w której ktoś wchodzi nowy do zespołu i my od początku widzimy, że coś mu nie idzie, a z drugiej strony możemy mieć właśnie osobę, która Była dobra, a teraz obniżyła loty. Natomiast oczywiście ten aspekt ludzki również musi się pojawić i musimy się nad nim pochylić, żeby przypadkiem, i tu faktycznie użyję tego słowa z pełną odpowiedzialnością, nie skrzywdzić kogoś, kogo w tym momencie należałoby pomóc, a nie przy pierwszych sygnałach, że coś po prostu chwilowo, potencjalnie chwilowo idzie nie tak, stwierdzić, a ta osoba już nie spełnia naszych oczekiwań i się z nią rozstawać, więc żeby rzeczywiście nie wychyliło nam wahadło w tę drugą stronę. Natomiast, żeby też spojrzeć na to, jak zazwyczaj się staram w tym programie, z drugiej strony, to zmierzając do zakończenia, chciałbym się z Tobą podzielić myślą Andrea Horowitza, jednego z moich ulubionych w zasadzie autorów książek w dziedzinie zarządzania nie tylko, który kiedyś powiedział, napisał coś takiego. Kultura firmy to nie jest to, co mówisz, że ma nią być, tylko to, co tolerujesz. Jeżeli więc masz w zespole osobę, która nie spełnia twoich standardów, nie pracuje jakościowo, nie angażuje się, przez co dokładasz pracy innym osobom, to trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Na koniec dnia, jeżeli ty to widzisz, to inni też to widzą. Albo się tego dowiedzą. Co oznacza, że cały poziom twojej organizacji może przez to iść w dół, bo powtarzając, kultura twojej firmy, poziom twojej firmy to jest to, co tolerujesz. A jeżeli tolerujesz standard poniżej oczekiwań, które rzekomo sam stawiasz, to odpowiedz sobie na pytanie sam bądź sama, jakie mogą być tego konsekwencje. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Taki nam wyszedł ciężki temat. Natomiast cóż, co mogę powiedzieć, takie odcinki też będą się zdarzały. Daj proszę znać, czy by interesowałoby Cię, żeby w tym programie częściej pojawiały się właśnie nie tylko wątki czysto wykonawcze w obszarze marketingu i sprzedaży, ale również te, które poruszają tę problematykę od strony zarządczej, bo jakby nie było i marketerami, i sprzedawcami, prawdopodobnie po drugiej stronie też zarządzasz, bądź z takimi osobami, które nimi zarządzają, współpracujesz, więc ta wiedza być może też będzie dla Ciebie użyteczna, a dla mnie z kolei będzie to świetny feedback na temat tego, na jakie tematy częściej nagrywać w tym programie. Ale dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia bądź usłyszenia w przyszłym tygodniu i cześć. O, dobrze, że wycina wszystkie przekleństwa, które ja puszczam w trakcie, że moja nieskalana opinia człowieka, który nie przeklina, po prostu szła w świat. Jest taka sztuka, nazywa się Edukując Ritę i tam pada świetne zdanie: nie ma plugawych słów, są tylko plugawe użycia. Prawda? Jest zawsze coś jakimś mądrym cytatem podpiąć, żeby własny brzydki język usprawiedliwić.